W tym roku mija trzydziesta rocznica wydania albumu Detox kultowego zespołu Dżem. To właśnie utwory z tej płyty stały się tematem tegorocznego koncertu Śląski Szlak Bluesa. dwudziestego piątego września w sali koncertowej Katowice Miasto Ogrodów najlepsi polscy muzycy bluesowi na czele z Janem Gałachem wystąpili także, aby uczcić pamięć Pawła Bergera, klawiszowca dżemu pochodzącego z Katowic.
Czy Szlak Śląskiego Bluesa odbywa się po raz szósty w mieście Ogrodów. Jest to jedyny taki na świecie w pełni multimedialny przewodnik po historii muzyki w regionie. Co roku staramy się razem z Jasiem znaleźć jakiś fajny temat koncertu, który taką wczesną jesienią co roku po prostu organizujemy. No i w tym roku okazja nadarzyła się zupełnie sama. Najbardziej znany zespół ze Śląska, najbardziej znany zespół z Katowic, nie mogliśmy tego po prostu tak zostawić. Więc zagramy płytę od A do Z.
Dla mnie, powiedzmy, o tyle jest łatwiej, że z Dżemem występowałem już y, kilkakrotnie jako gość ich, więc, więc ten materiał mam obeznany, a y, reszta, myślę, chłopaków, y, no wszyscy znają te utwory. Umówmy się, że w naszej, w naszej branży, czy bluesowej, czy rockowej, te utwory są po prostu ogrywane. Wiadomo, że są jakieś mniej znane lub takie, które są niedotykane gdzieś tam nawet jako cover do zagrania na, na koncercie, ale wydaje mi się, że wszyscy dobrze się, dobrze się przy tym bawili i dobrze czuli. Jakby nikt nie był zmuszony do tego, że no dobrze, muszę teraz to zagrać.
Płyta nie jest najdłuższa, więc postanowiliśmy dodatkowo uhonorować jeszcze postać Pawła Bergera, czyli pianisty, nieżyjącego już pianisty zespołu Dżem, więc zagramy jeszcze kilka utworów jego autorstwa. Mamy fantastycznych gości.
Ja mam dla ciebie wszystko, te rzeczy dobre i te złe.